Pisze ustawę?
No nie ma możliwości, żeby pan prezydent zawetował taką ustawę. To jest...
Nie ma takiej możliwości, ale pytaliście się o to. Czy to jest wasze przypuszczenie?
Nie, też pan prezydent wysłał projekt, który zawetował wcześniej. Wysłał jego część do Sejmu. To jest ustawa, która z jednej strony daje gwarancję, że ceny nie wzrosną, czyli akceptuje, rozumiem, ten postulat prezydenta także, chodzi z ustawą rządową, bo przez nas napisaną, i z drugiej strony też daje wsparcie tym, którzy mogliby być narażeni na ewentualne podwyżki cen ciepła systemowego, więc to jest dobra ustawa. Liczymy tutaj na poparcie ze strony pana prezydenta.
Zdążycie do trzydziestego września?
Tak.
Wszystko będzie w, w, w polu?
Tak. To będzie zależało też od prezydenta, jeżeli chodzi o rząd, jeżeli chodzi o parlament, wszystko będzie w odpowiednim czasie, zdążymy.
Ale prezydent ma więcej czasu. Ma, tam jest vacatio legis, ma po prostu dużo czasu, może sobie wstrzymać, poczekać.
To nie będzie skomplikowana ustawa, to nie będą skomplikowane rozwiązania, to są rozwiązania ze wszechmiar słuszne i dobre dla obywateli, więc liczymy na podpis.
No ale liczycie, czy macie pewność?
Nie wiem, panie redaktorze, jakbym miał mówić bardzo wprost, to y, liczyłem na podpis także poprzedniej ustawy, która i systemowo, i tak ad hoc na ostatni kwartał doprowadzała do niższych cen energii.
Bo jak mówię, może przetrzymać chociażby.